Kilka lat temu ogłoszono, że Volvo X C dziewięćdziesiąt odchodzi na zasłużoną emeryturę i jego następca będzie całkowicie elektryczny. Jednak rynek nie był na to gotowy, auto wciąż jest dostępne, przeszło drugi facelifting i pobędzie z nami jeszcze kilka lat. W tym materiale porozmawiamy, co w tym samochodzie tak naprawdę się zmieniło i oczywiście postaram się Wam doradzić, czy wciąż warto ten samochód zakupić. Ja nazywam się Michał Śniadek, to jest kanał CarTests. Zanim przejdziemy dalej, oczywiście zachęcam Cię do subskrypcji kanału, abyśmy mogli dla Was testować coraz lepsze samochody. Jeśli chcesz otrzymywać powiadomienia o nowych materiałach, kliknij dzwoneczek na dole i przypominam również, że możesz zostać wspierającym nasz kanał. Wszystkie informacje w opisie, a teraz zaczynamy! Na początek oczywiście tradycyjnie stylistyka i zmian najwięcej po drugim faceliftingu jest właśnie z przodu pojazdu. Oczywiście najbardziej w oczy rzuca się powiększona atrapa chłodnicy z zupełnie nowym wykończeniem. Poprzednia odmiana miała zdecydowanie mniejszą atrapę chłodnicy i inne wykończenie, bardziej klasyczne, a tutaj atrapa chłodnicy jest przeogromna, scala się z przednimi światłami, a wypełnienie płynnie łączy się z linią od emblematu. Oczywiście również zupełnie nowe reflektory, kształt jest smuklejszy, również nowe światła do jazdy dziennej wciąż w kształcie litery T, jednak teraz świeci się jedynie obramówka tej litery T, a wcześniej cała ta litera była podświetlana. Również odświeżony przedni zderzak, który jest zdecydowanie w bardziej nowoczesnej formie, a więc boczne wykończenia pionowe, dolna część również dużo prostsza, dużo nowocześniejsza względem tego, co widzieliśmy do tej pory, a tutaj wygląd zdecydowanie bardziej klasyczny w stylu Volvo. Oczywiście również zupełnie nowa maska, gdyż teraz nie mamy tych wcięć przy głównych światłach. Linia boczna pojazdu oczywiście z wiadomych powodów się nie zmieniła. Zmieniły się natomiast małe detale i nie mówię tutaj o tym, że Poprzedni egzemplarz, który Wam prezentuję, jest w wersji Bright, a tutaj jest Dark, więc wszystkie chromowane wykończenia są czarne. Jednak różnicą są wzory felg, również dwudziestu, dwudziestu jeden lub dwudziestu dwóch cali, jednak teraz mają zupełnie nowe wzory, a także zadebiutował zupełnie nowy kolor, taki wiśniowy, który wręcz fantastycznie komponuje się, gdy mamy wariant z ciemnym wykończeniem, a więc czarnymi relingami dachowymi, czarnymi obramowaniami wokół szyb, a także czarnymi lusterkami bocznymi. Jeśli chodzi o tył pojazdu, tutaj zmiany są bardzo minimalne, a więc na dobrą sprawę jedynie zmieniły się tylne lampy, które teraz są bardziej czarne, a w wersji przed faceliftingiem światła były po prostu bardziej klasyczne, czerwone. Czekam na Wasze opinie w sekcji komentarzy poniżej, co Wam się bardziej podoba. Odsłona, która jest nam bardzo dobrze znana od lat, czy zupełnie nowa odmiana po drugim faceliftingu. Wnętrze również nie przeszło gruntownej metamorfozy, a jedynie zmieniono kilka drobnych detali. Po pierwsze, pojawił się duży, odstający wyświetlacz systemu inforozrywki, którego podobno domagali się klienci, jednak nie jest to wielki, odstający tablet jak u konkurencji, a dwunastocalowy wyświetlacz centralnie zamiast wcześniejszego ośmiocalowego wyświetlacza. Również odmieniony system inforozrywki znany z E X dziewięćdziesiąt czy E X trzydzieści, a więc Android Automotive w najnowszej nakładce, dużo czytelniejszej, dużo bardziej intuicyjnej względem tego, co widzieliśmy poprzednim razem. Największe zmiany przeszła zakładka ustawienia, która teraz jest znacznie czytelniejsza, a więc po pierwsze mamy podstronę sterowania, gdzie mamy wszystkie podstawowe funkcje, a następnie ustawienia to czytelna siatka przycisków i każda funkcja jest w bardziej logicznym miejscu. Kolejne zmiany są bardzo minimalne, a więc po pierwsze pojawiło się dodatkowe małe miejsce na napój, a więc pod szufladką znajdziemy nie tylko dwa miejsca na napoje, tylko tutaj centralnie również dodatkowe, większe wcięcie na jakąś mniejszą puszkę. Ładowarka indukcyjna jest teraz wydajniejsza, zmieniły się maskownice głośników Bowers and Wilkins, mamy lepsze wygłuszenie i kilka innych mniejszych detali, które powodują, że auto jest nowocześniejsze i ma być przyjemniejsze w korzystaniu w dłuższym okresie czasu. Jednak przyznajcie, wygląd tego samochodu, pomimo że ma już jakby nie patrzeć ponad dziesięć lat, jest sprawdzony, klasyczny, intuicyjny i na dobrą sprawę jedyne, czego tak naprawdę brakuje mi we wnętrzu Volvo X C dziewięćdziesiąt, to fizycznego panelu od klimatyzacji. Niestety klimatyzacją sterujemy przez wyświetlacz systemu inforozrywki, pomimo że mamy tutaj idealne miejsce, aby zainstalować fizyczny panel od klimatyzacji. Fotele bardzo wygodne, szczególnie w dłuższe trasy. Ilość miejsca jest na bardzo wysokim poziomie, na wysokość ogromna ilość miejsca na nogi również mieszczę się tutaj bez problemu. Nie mamy żadnego masywnego tunelu środkowego, a więc ilość miejsca na prawą nogę również. Dla mnie po prostu idealnie to wcięcie tutaj Powoduje, że mam idealne miejsce na kolano, gdy wciskam pedał przyspieszenia. Wyposażenie na bardzo wysokim poziomie, podobnie jak wcześniej zestaw audio fantastyczny, ogromny panoramiczny dach, podgrzewane fotele, wentylowane z masażem. Jest tego tutaj naprawdę bardzo dużo w topowych oczywiście wersjach wyposażenia, jednak już w standardzie ten samochód oferuje naprawdę bardzo, bardzo dużo. Jeśli chodzi o drugi rząd siedzeń, wygląda on dokładnie tak samo jak w wersji po pierwszym faceliftingu, podobnie jak trzeci rząd siedzeń, a to omawiałem bardzo szczegółowo rok temu w wersji przed tym drugim faceliftingiem. A więc jeśli interesują Cię te kwestie i również bagażnik, odsyłam do mojego poprzedniego materiału, link oczywiście w prawym górnym rogu oraz opisie. A teraz przejdźmy już do danych technicznych. Drugi facelifting wprowadził dość spore ograniczenie, jeśli chodzi o gamę silników. Zniknęły już definitywnie silniki diesla, również zniknęła słabsza wersja plug-in hybrid i ostatecznie mamy tylko dwa układy napędowe. Pełne szczegółowe dane techniczne oczywiście w tym momencie na ekranie, a jeśli chodzi o nasz dzisiejszy egzemplarz, to topowa odmiana T osiem A W D, czyli czterysta pięćdziesiąt pięć koni mechanicznych, trzysta dziesięć silnika spalinowego, dodatkowe sto czterdzieści pięć koni mechanicznych silnika elektrycznego na tylnej osi. Bateria dziewiętnaście kilowatogodzin, co ma pozwolić przejechać nawet dziewięćdziesiąt kilometrów z wykorzystaniem wyłącznie energii elektrycznej. Jeśli chodzi o osiągi, ten samochód czysto teoretycznie powinien przyspieszyć ze startu zatrzymanego w zaledwie pięć i cztery dziesiąte sekundy do pierwszych stu kilometrów. Prędkość maksymalna, podobnie jak w innych modelach Volvo, ograniczona jest elektronicznie do stu osiemdziesięciu kilometrów na godzinę. Takiej specyfikacji jeszcze nie prezentowałem dla Was na tym kanale, więc tradycyjnie sprawdźmy, jak ten samochód przyspiesza ze startu zatrzymanego. Mamy kilka trybów jazdy, również skrót na ekranie głównym, z jakiegoś powodu nie jest on przetłumaczony i jak widzicie, mamy aż pięć trybów jazdy. Po pierwsze standardowy, hybrydowy, następnie power, czyli maksymalne osiągi, pure to tryb całkowicie elektryczny, offroad pozwala na lepsze wykorzystanie mocy i napędu w jeździe terenowej i również jest tryb A W D, czyli stała jazda z wykorzystaniem zarówno silnika elektrycznego, jak i silnika spalinowego. Jest również możliwość ustawienia trybu akumulatora, a więc możemy ładować ten samochód, jeśli nam się rozładuje akumulator, co nie jest takie oczywiste w hybrydach typu plug-in, a także możemy dostosować opór kierownicy w zależności od naszych potrzeb. Oczywiście przełączmy się na tryb sportowy, już automatycznie uruchomił nam się silnik spalinowy, gdyż wcześniej był on wyłączony. Zapnijmy oczywiście pasy. Jest to Volvo, więc tutaj nie ma możliwości wyłączenia kontroli trakcji, a więc przełączmy się w drive, noga na hamulec, gaz podłogę, podtrzymanie obrotów.
Stracił przyczepność nawet. Jak na tak olbrzymi samochód, to auto przyspiesza naprawdę rewelacyjnie. Jeśli chodzi o wrażenia z jazdy odmianą po drugim faceliftingu, to Volvo podkreśla, że jedną ze zmian to lepsze wygłuszenie drzwi i ogólnie lepsza akustyka w samochodzie. Powiem Wam szczerze, że do tej pory było to na tak wysokim poziomie, że nie jestem w stanie odczuć różnicy. Ten samochód był rewelacyjny pod wieloma względami i jednym z nich oczywiście zawsze był komfort podróżowania. Jest to ogromny krążownik, fantastyczny w trasę i do tej pory był on również fantastycznym krążownikiem z silnikiem diesla. Teraz już takiej możliwości niestety nie mamy i myślę, że jest to jednocześnie jedna z największych wad odmiany po drugim faceliftingu. Niestety polityka szwedzkiego producenta spowodowała, że silniki diesla zniknęły z oferty już we wszystkich modelach i niestety ten ogromny samochód ma coraz mniejszy sens. Gdy miał on silnik diesla, był fantastycznym autem na długie trasy. Teraz mamy miękką hybrydę lub hybrydę typu plug-in, a więc samochody, które dedykowane są bardziej do jazdy po mieście. I brzmi to dość absurdalnie, biorąc pod uwagę, jak ogromny jest to samochód, jak ogromnym jest krążownikiem. Choć muszę przyznać, że jeśli będziemy ten samochód ładować, niestety nie mamy tutaj szybkiego ładowania, jedynie złącze typu drugiego, facelifting nie wprowadził żadnych zmian w tej kwestii, to faktycznie możemy w takich warunkach jak dzisiaj przejechać jakieś siedemdziesiąt osiemdziesiąt kilometrów wyłącznie z wykorzystaniem energii elektrycznej, a przy spokojnej jeździe możemy liczyć na zużycie paliwa na poziomie około czterech do sześciu litrów na każde sto kilometrów. Jazda w trasie spokojna to również wciąż wyniki na poziomie około pięciu i pół do sześciu litrów na każde sto kilometrów. Oczywiście jazda autostradowa bardzo dynamiczna. No niestety, to są wartości dwucyfrowe bez większego problemu. Auto w tej specyfikacji ma ogromną moc, fantastyczną responsywność, a więc również zużycie paliwa naturalnie jest po prostu dość duże. To, co zmienił facelifting, to również oczywiście cennik tego samochodu. Względem tego, co mieliśmy w zeszłym roku, auto podrożało o kilka tysięcy złotych i dziś startuje z pułapu około trzystu czterdziestu tysięcy złotych. Taka wersja jak nasza, a więc topowe T osiem A W D, wersja wyposażenia Ultra, to już wydatek na poziomie czterystu czterdziestu tysięcy złotych. W naszym dzisiejszym egzemplarzu są wszystkie możliwe opcje, włącznie ze składanym hakiem, a więc cena tego auta to niemalże pół miliona złotych. Tanio nie jest.
Jednak na obronę tego samochodu warto przypomnieć, że ten samochód nigdy tani nie był. Zawsze był dość drogi na tle innych modeli tego producenta i również porównując go z konkurencją zawsze był tańszy o nawet kilkaset tysięcy złotych względem Audi, B M W czy Mercedesa. Ten samochód nie może być aż tak bogato wyposażony jak konkurencja, jednak wciąż mamy tutaj wszystko, czego moglibyśmy chcieć do komfortowego podróżowania. Auto prowadzi się rewelacyjnie, jest również fantastycznie wygłuszone i zdecydowanie na tle konkurencji ma najlepszy zestaw audio. Bowers and Wilkins nigdy nie zawodzi, gra naprawdę rewelacyjnie i chyba jedynym samochodem, w którym mamy lepszy zestaw audio niż Volvo X C dziewięćdziesiąt jest nowe Volvo E X dziewięćdziesiąt. Tam zestaw audio jest naprawdę rewelacyjny. Ten samochód nie ma już takiego sensu jak wcześniej. Jest czymś wyjątkowym na rynku, bardziej nowoczesnym, bardziej modernistycznym. Mamy więcej nowych technologii, mamy więcej cyfrowych technologii w tym samochodzie. Jednak wciąż to jest ten sam samochód, to jest to samo klasyczne Volvo X C dziewięćdziesiąt. Wszystko jest pod ręką, wszystko jest intuicyjne, jest oczywiście większy wyświetlacz, jest to troszeczkę inaczej. Jednak auto całościowo jest dokładnie takie samo. U podstaw się nie zmieniło. Jest fantastycznym krążownikiem, który jeśli zakupicie, przyzwyczaicie się do niego, będzie waszym przyjacielem, będzie waszym kompanem na wiele, wiele lat. Wciąż rewelacyjne auto, które niestety nie ma swojej największej zalety odmiany przed faceliftingiem, przed drugim faceliftingiem, a więc silnika diesla. Jednak wciąż, jeśli wyższe zużycie paliwa, wyższe koszty eksploatacji względem odmian z silnikiem diesla Was nie odstraszają, to wciąż jest to rewelacyjny samochód. Nie jest tani, jednak nigdy tani nie był. Na tle konkurencji wciąż tańszy. Oferuje może i troszeczkę mniej. Jednak w tym samochodzie nie potrzebujemy krzykliwych, wielkich wyświetlaczy, podświetlanego wszystkiego, czego tylko się da. Tutaj to wszystko jest ze smakiem. I mi osobiście się niesamowicie podoba. Dzięki za uwagę, zachęcam Cię do subskrypcji kanału, jeśli tego jeszcze nie robisz, polubienia tego filmu. Czekam na Twoją opinię na temat nowego Volvo X C dziewięćdziesiąt w sekcji komentarzy poniżej i do zobaczenia następnym razem. Cześć!